Witajcie, kochani, w kolejnej odsłonie Drogi do Nieba. Ta nazwa bardzo mi się spodobała, bo w zasadzie odzwierciedla sedno całego naszego tu pobytu. Jesteśmy wędrowcami, którzy i tak kiedyś wszyscy wrócą do nieba. To jest tylko kwestia czasu, kiedy będziemy już gotowi do powrotu. Jak na razie większość z nas nie jest zainteresowana, to jeszcze nie ten czas. Lecz są osoby, które już czują tą potrzebę, chcą wrócić. To bardzo dobrze. Jak długo można tutaj męczyć się w tych światach? Z tyłu są tam moje dwie książki, które polecam jako odnośnik do innych ksiąg, bo jest to bardzo ważna wiedza, która została już napisana, a opiera się na informacjach prosto ze źródła. Także te trzy tomy, które będą w przyszłości, będą stanowiły zasady, które będziemy mogli stosować w swoim życiu. I wiecie, kochani, że jesteśmy coraz bliżej drogi powrotnej do nieba. Pamiętajcie o tym każdego dnia. Nawet jeśli się coś zdarzy, nie przejmujcie się tym, bo nasz dom staje się coraz bliższy dla was i dla mnie też. Pozdrawiam was wszystkich, słuchaczy, ale też to przesłanie idzie do innych, którzy jeszcze nie zauważyli, nie poznali nas, a szukają. Takich ludzi jest trochę na tym świecie, nie tylko u nas. I kwestia będzie polegała wszystko na tym, żeby odnaleźli to, czego szukają. Niektórym zabraknie jednego życia. Ale cieszę się, że wy już znaleźliście to, co było kwestią waszych poszukiwań.
I że jesteście i słuchacie i próbujecie odnaleźć tą właściwą drogę, którą przez te lata szukaliście. Nawet jeśli to był przypadek, to może nie ma przypadków. I pamiętajcie, serce umysłowe będzie lepsze niż odwrotnie, jeśli będziecie wszystko próbowali jakoś poukładać sobie to życie i wszystkie wasze problemy mogłyby nie być tymi problemami. Starajcie się robić tak, żeby nie przejmować się tym, jeśli możecie. Tak mówił też ojciec Pio na rozmowach. Róbcie wszystko, żeby te sprawy wasze nie zabierały wam myśli o niebie, o tym świecie niebiańskim, którego nam brakuje. Starajcie się. Nie jest łatwo. Różne są sprawy, sytuacje, które powodują, że zaczynacie udręczać siebie i myśli kierować w inną stronę. A moglibyście chociaż przez chwilę zwróćcie uwagę na to, że jak te myśli wam uciekają, że możecie wpływać na ukierunkowanie swoich myśli. Nie jest to łatwe, wiem o tym, ale można próbować i zawsze te złe myśli odkładać na później, bo może okazać się, że sprawy się rozwiązały i jest dobrze. Idźmy drogą w stronę światła, drogą miłości, przyjaźni, drobne gesty, miłe spojrzenia w życiu codziennym dadzą wam jeszcze większą satysfakcję z tego waszego życia. Nie trzeba dużo, wystarczy tylko w kimś, którego znacie albo poznajecie, zaszczepić dobro, bo zła mamy bardzo dużo, a dobro jest zamienione na zło. Czyli to, co dobre, to jest lansowane jako to złe. No bo jakże inaczej może być w takim świecie? A ja wam powiem, że może być. Że to, co jest dobre, niech będzie dobrem, a to, co jest złe, niech będzie złem. I niech tak już zostanie. Bo to jest najważniejsze, żebyśmy nie pogubili się w tym wszystkim, w tym świecie. Bo nasza droga zakończy się w niebie. I wszystkim wam tego życzę. Czy to stanie się teraz, kiedy zakończycie swoje życie, czy za ileś tam kolejnych, może w ogólnym bilansie nie mieć to większego znaczenia. Ale ma znaczenie w kwestii tego, że można to załatwić od razu, a nie czekać jeszcze długo, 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 aż wam się wszystkie wasze chcenia odechcą. <laughs> Czyli już wam się nie będzie chciało mieszkać tutaj, w tym kosmosie i zamarzycie o powrocie do domu. Pięknego domu, wspaniałego. Nie do opisania. Domu wiecznego. I nie ma tam żadnych narodzin, śmierci. Za to możesz wyglądać, jak ci się podoba. Nie ma znaczenia. Nikt tobie złego nie powie, czy nie zrobi tobie. Bo i po co? I tak nikt od ciebie niczego nie potrzebuje. Wszyscy jesteśmy samowystarczalni. Nikt nam niczego nie każe. Tak piękne jest niebo. Te słowa i tak nie odzwierciedlają tego, jak to wygląda. Pięknie, niesamowicie. I ta miłość, to piękno tego świata, aż trudno opisać to, jak wygląda. Bo niektórym wydaje się to trochę inaczej, bardziej zagmatwane, że to jest niedoścignione, nieokiełznane przez nas. Bo skąd wziąć to wiedzę? Bardzo dziwne są opisy różnych miejsc. No i można mieć zamęt w głowie, bo które to właściwe jest. Kto pisze prawdę i kto mówi prawdę.
Na tym ten świat się opiera, na manipulacji. Jak poczytacie, wystarczy jakiś pierwszy wątek z brzegu wypisać. Okazuje się, że wersji jest bardzo dużo. Nawet taka zwykła nasza historia. Powiecie, że jest napisana, tak. Ale kto ją napisał i z jakich czerpał źródeł? Nie wiemy. Nie jest to napisane. Opierają się na jakiejś niepełnej wersji jakiejś kroniki i próbują to wcisnąć, że to już jest cała ta historia opisana. A tu jedna książka i to niepełna wydana, oni chcą <laughs> nam wcisnąć, że już wystarczy, to im wystarczy do tego, żeby ta historia była stworzona. To zauważcie, jak to wygląda w szerszym kontekście. Przecież nie tylko nasza historia, a do tyłu były tu różne cywilizacje, które pozostawiły jakieś niewielkie ślady po sobie. Ale nie znajdując tych śladów, można stworzyć swoją wersję właściwą dla danej grupy, która się zgodzi z tym i napisze ją. Tak było z historią szerszą ludzkości. Przecież były tu inne cywilizacje. Są artefakty, które zostały znalezione i są upublicznione. To jako ciekawostka, bo kto by tam zmieniał? No niech tak będzie, jak było. Ale jeszcze wcześniej, przed tą cywilizacją naszą, która powstała, przecież ojciec Pio mówił, że były inne cywilizacje, nawet razem z dinozaurami. I też znaleziono kilka artefaktów, ale można je normalnie wyśmiać. Albo powiedzieć, że to są domysły tych, którzy to zinterpretowali. I znowu zostajemy przy tym samym, czyli przy wersji oficjalnej, która już została napisana. No. A co dalej? Do tyłu? Przecież nie tylko historia Ziemi. Ziemia to tylko taki mały kawałek tej historii kosmosu. No i co? A jak powstał kosmos? O co w tym chodziło? No mamy te książki, które o tym mówią. Ale czy to jest język zrozumiały? Ja myślę, że trzeba by się doktoryzować i każdy z nas wyciągnie inne wnioski z tego, co tam zostało napisane. A więc znowu nie do końca można jednakowo to zrozumieć. A tu tom pierwszy i tom drugi jest tej wiedzy, która została już napisana językiem XXI wieku. I tu nie ma dwuznacznej interpretacji. Jest konkretnie napisane. Dzięki Tobie, Wiesiu, który poświęciłeś swoje życie na to, ale to dobrze, bo chociaż jeden z tych rozmawiających mógł przyjąć tą wiedzę, poświęcić swoje życie, które nie jest łatwe, na to, żeby dopiąć wszystko tak, jak ma być. I za to Ci dziękuję. Otwierasz serca bardzo dużo osobom, dużej liczbie, nawet jeśli to nie są wielkie ilości naszych dusz, które otwierają się, to i tak na przestrzeni lat, które będą do przodu, to będzie bardzo dobry punkt odniesienia i bardzo dużo osób będzie chciało poznać tą wiedzę. Nic na szybko, wszystko się stanie we właściwym czasie, bo to nie chodzi o to, żeby, tak jak powtarzam, zostało to narzucone. Nie. Nikt ma nie narzucać nikomu żadnych takich informacji. To będzie wychodziło z każdego, kto zechce poczytać te książki. Czyli stąd, z serca. A kiedy już otworzą się serca większej ilości osób, wtedy nie trzeba niczego z góry narzucać. System miłości to nie jest z góry narzucone nic. To będzie wychodziło od środka i pójdzie sobie w górę. I wtedy nawet żadne prawa nie będą potrzebne tym, którzy będą rozumieli, bardzo rozumieli, bo prawo jakieś będzie z tego względu, że nic na siłę nie można nikomu narzucić. A ci, którzy będą patrzyli poprzez serce i czuli sercem, oni będą czuli to prawo i będą rozumieli, co jest dobre dla siebie i dla innych naszych braci.
I pamiętajcie zawsze, że jesteśmy w drodze na takiej wędrówce w drodze do nieba. To jest bardzo dobre stwierdzenie. Wydaje mi się, wędrowcami. I w zasadzie i tak większość z nas wróci. Prawie wszyscy. A oprócz tam kilku, którzy jednak zaplątają się w ten system i nie będą chcieli powrócić, jak to mówił ojciec Pio. Ale to jest tak niewielka grupka, że to już nie nasza sprawa. Każdy niech idzie własną drogą i nie myśli o tym, co się stanie z tymi nieposłusznymi. Bo niektórzy są tak silnymi charakterami, że próba jakiegoś przekonania ich do tego może dać odwrotny skutek. Więc nie wszyscy mogą chcieć, a jeśli nie chcesz, to dalej idź swoją drogą. No, czas leci, a ja nie będę tego tak długo wam nagrywał, bo nie ma sensu. Jest Wiesiu, który robi to wystarczająco dobrze. Ja mogę się pojawić co jakiś czas i pokazać, że jestem i prowadzę was też w miarę, no, jak tylko mogę w tej wędrówce w drodze do nieba. Pozdrawiam też innych, których tu nie wymieniłem, a wymieniłem tylko Wiesia. Kuba, ciebie pozdrawiam. Maćka chyba. Ja tu z pamięcią mam tak jak każdy, że niektóre rzeczy pamiętam, a niektóre mi wypadają, szczególnie imiona. No tak to jest. Więc pozdrawiam was wszystkich, każdego z osobna i wszystkich razem. Jeśli słuchasz mnie, to znaczy, że ja tobie ślę to pozdrowienie i przekazuję wam błogosławieństwo. Tam w niebie cieszą się na to, co my robimy. I nam przyklepują. Każdy gest, który sprowadza kogoś do domu naszego w niebie, jest czymś wspaniałym, bo widzą, jak tu niektóre rzeczy idą w złym kierunku, a my próbujemy ten kierunek ukierunkować prosto do góry, tak żebyśmy mogli wiedzieć i znać drogę powrotną. Także was wszystkich dziękuję wam za to, że chcecie mnie słuchać, a jeśli będziecie chcieli, to ja będę nagrywał. Dzisiaj tak, z tego względu, że 2 tygodnie wcześniej było moje poprzednie nagranie, postarałem się coś wam powiedzieć. Wiem, że tam szału nie ma z tym moimi wypowiedziami. Ja nie stosuję żadnych książek ani nic. Ja to robię od siebie. I cieszę się, że jakaś grupka nas jest i możemy wspólnie słuchać i tworzyć tą atmosferę systemu miłości. To na tym już będę kończył i pa, kochani, do następnego razu.